Czołem, Piotrek Starzomski. Witam, jak dbać o taki portfel, czym go nacierać i w ogóle byłbym zainteresowany jedną sztuką. Generalnie do pielęgnacji skóry używa się produktów na bazie tłuszczu z dodatkami wosku pszczelego i różnych takich tajemnych składników, które każdy producent takich smarowideł do galanterii sobie zachowuje w tajemnicy dla siebie. Są to zazwyczaj oleje roślinne, jakieś estry zapachowe, olejki. Dodatkowo mogą być takie składniki jak na przykład troszeczkę miodu i tak dalej, które wzbogacają to, nadają odpowiedniego połysku, ewentualnie zmatowienia już skończonej powierzchni. Mogą być też takie balsamy, jak ten tutaj, przypominające bardziej taki balsam do ciała, jak używają kobiety, o jakimś intensywnym zapachu, na przykład mięty albo zapachu na przykład skóry naturalnej, bo takie też olejki zapachowe są. Ja tutaj już zabezpieczam przed wysyłką do klienta portfel takim smarowaniem, żeby nie musiał tego robić. Robi się taki zabieg kosmetyczny na galanterię przynajmniej raz w roku. Nie trzeba więcej niż dwa razy w roku. Chodzi o to, żeby skóra była odżywiona, żeby ona nie przesychała. Przeschnięta skóra, co możecie często zobaczyć na starych pasach po waszych ojcach, dziadkach, które gdzieś tam długo leżą w szafie. One potem tak grębieją, pękają, dlatego że one są przesuszone i każde zgięcie potem powoduje pęknięcia. Skóra lubi być natłuszczona. Raz w roku, dwa razy w roku delikatnie nanieść taki tłuszcz, pozwolić mu się wchłonąć, potem delikatnie miękką ba- bawełnianą szmatką przepolerować bez żadnego tarcia, bez używania siły. Tego naprawdę nie trzeba. Zobaczcie ten portfel, który zrobiłem dla klienta. Czasami ma, są zapytania o tematy żużlowe. To jest pierwszy taki stricte żużlowy portfel. Za niedługo będzie następny, za parę dni. Mam nadzieję Wam pokazać. Z przodu plastron G K M Grudziądz, z tyłu historyczny plakat przeniesiony, więc całość przedniej okładki, cało, całość okładki zachowana właśnie w charakterze tego plakatu, a wewnątrz barwy klubowe, czyli żółto-niebieskie czy niebiesko-żółte, one nie są jakieś tak precyzyjnie sprecy-, wskazane. Ważne, że kolorystyka nawiązuje do współczesnych barw klubowych. No i standardowo ukryta kieszeń pod pięcioma slotami na karty, bilonówka i przegroda na banknoty. Całość wykonana ze skóry bydlęcej roślinnie garbowanej. Zostawcie swój komentarz, jak Wam się ta praca podoba. Jak macie jakieś pytania, to zadajcie. Kto mnie jeszcze nie obserwuje, niech zaobserwuje. Niebawem następne prace. Czołem.